Świnoujście. Miasto powiatowe w województwie zachodniopomorskim, położone na 44 wyspach, z czego zamieszkałe są trzy: Wolin, Uznam i Karsibór. Z jednej wyspy na drugą można przeprawiać się promem. Na wyspie Wolin jest m.in. stacja Świnoujście, Świnoujście Port, Świnoujście Przytór, a także Świnoujście Odra. Jest też jedna stacja, która jest położona na wyspie Uznam. Jest to stacja Świnoujście Centrum. Polskie pociągi tam nie dojeżdżają, ponieważ tak jak już wcześniej powiedziałem, stacje są położone na różnych wyspach. Świnoujście Centrum na wyspie Uznam, a pozostałe na wyspie Wolin. Na stację Świnoujście Centrum dojeżdżają pociągi UBB, czyli Usedomer Baderbahn, co po polsku oznacza Uznamska Kolej Uzdrowiskowa. Pociągi jeżdżą w kierunku niemieckich miejscowości Stralsund, Zusau i Heringsdorf. W tym filmie pokażę Wam tandem złożony z dwóch szynobusów ruszających ze stacji Świnoujście Centrum do stacji Stralsund Hauptbahnhof. Miłego oglądania!